Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z podboju Afryki z Seszelami oczywiście. Dzisiaj lecimy dalej sobie tutaj ekspedycję na wschód tym razem. Oczywiście przypominam o subskrybowaniu kanału, bo aż 70% osób, które mnie oglądają, nie subskrybują, no jest mi trochę smutno. I też oczywiście lecimy po 2000 subów, więc subskrybujcie i teraz lecimy już do odcinka. Oczywiście musimy podbić Libię, bo Libia jest słaba, bardzo słaba, ma tutaj słabe tereny w sumie. No i tak, Arabia Saudyjska w poprzednim odcinku miała wojnę z Libią, ale w tej chwili, bo tutaj sobie zrobiłem asymilację przed odcinkiem, no teraz już mają tutaj pokój i trochę zabrali sobie. Więc Arabia Saudyjska też trzeba się ich pozbyć w takim też razie. No i tak, oczywiście lecimy najpierw na Libię, mam tu już nawet jednostki, wszystkie sobie przygotowałem. No i co, możemy lecieć. Wypowiadamy w takim razie im wojnę. Oni są teraz po wojnie z Arabią Saudyjską, więc są w ogóle nieprzygotowani. Mają, o, dwie jednostki, no właśnie, mają 0 jednostek, chciałem powiedzieć, ale widać, że jednak mają dwie, więc zawsze więcej niż 0. No i dobrze, wbijamy się dalej. Libia jest praktycznie już rozwalana totalnie. Ej, co tu się stało w ogóle? Dobra, czekajcie, bo tutaj musimy zrobić to oczywiście taktycznie, żeby jeszcze nie przegrać jakimś cudem, nie wiem jakim, ale może byśmy przegrali kiedyś, to by było smutne. Dobra, więc wbijamy tutaj się ostatnio jakieś tam prowincje, tutaj są, mają Tripoli, mają swoją stolicę w ogóle jeszcze, ale musimy tutaj jakoś się tutaj przedostać. Halo, Arabia Saudyjska nas nie lubi, Tunezja tym bardziej, w ogóle Tunezja, halo. Ej, Tunezję będzie trzeba tutaj rozwalić szybko, zaraz po Libii, bo oni tutaj coś kombinują. Ale dobra, spróbujmy tutaj sobie wykupić, mamy dużo hajsu, więc w sumie czemu by nie wykupić tutaj oczywiście dostępu wojskowego. Okej, czy się zgodzą? Zgodzili się, bardzo dziękuję oczywiście za waszą uprzejmość. I dobra, wbijamy się w takim razie tutaj do Tripoli i jeszcze, dobra, mamy wszystko. Oczywiście teraz się wycofać trzeba tylko. I oczywiście czas na rozmowy pokojowe. Wow, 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 rebelianci tutaj u nich wybuchli. W ogóle ciekawe jest to, że u mnie jest wyczerpanie wojny tylko 1%. Nie wiem czemu. Miałem raz rebeliantów tylko. To jest naprawdę bardzo mała ilość, zazwyczaj mam po 70% takiego wyczerpania, więc w sumie wszystko jest spoko, jak najbardziej. Może dlatego, że w sumie często czekałem bardzo długo, żeby kogoś zaatakować. Długo się przygotowywałem, no ale dobrze, mamy w takim razie już tutaj wszystko podbite. A, okej, mamy tutaj Algerię. Halo, Algeria, musimy tutaj się was pozbyć, więc na razie tutaj szybko się pozbędziemy Algerii. Bo po co nam tutaj jest Algeria w ogóle? W ogóle kto wymyślił Algerię? Nie wiem, o co tutaj chodzi. O, rebelianci! A propos rebeliantów. O, mamy tutaj jeden... Serio, tylko tyle nas stać na to? Jezus, to jest mało.
Dobra, użyjemy tego. Trzeba was zaatakować i was się też pozbyć, więc wypowiadam wam wojnę. Oczywiście się wbijam. Pyk, o, tutaj bardzo ładnie, bardzo ładnie. Okej, rebeliantów też trzeba się pozbyć. No i proszę bardzo, mam tutaj jedną prowincję. Bardzo fajnie. O, kolejni rebelianci. Dobra, bo tutaj trzeba asymilację robić. Halo, czemu asymilacji nie robię? Zapomniałem, że trzeba robić asymilację. No kto by pomyślał. Dobra, więc tutaj ogarnę asymilację i zaraz polecimy na Tunezję, bo ona tutaj, tak jak mówiłem, coś kombinuje. Dobra, czas na wojnę z Tunezją. W ogóle Tunezja tutaj ma terytorium w Francji, w Beneluxie tutaj w ogóle. Więc to też jest dosyć ciekawe, że musimy tutaj w ogóle wejść do Europy. Chociaż ja bym chciał, szczerze, ja podbiję tutaj tylko to i zobaczymy, czy będziemy mogli skończyć tę wojnę. Bo jak nie, to oczywiście pójdziemy dalej w głąb tutaj Europy. Chociaż ja szczerze nie chcę tam za bardzo iść, bo jakby naszym celem jest podbicie Afryki, więc po co podbijać jakieś tam inne tereny? To mija się z celem, więc dobra. Tutaj sobie podbijmy wszystko na spokojnie. O, to ciekawe. Tunezja tutaj zaatakowała tak potężnie, że aż mi zabrała jedną z prowincji, które podbiłem. No to jest dosyć ciekawa sytuacja, bym powiedział. Mamy za dużo pieniędzy w ogóle, co tu się dzieje? Czemu mamy za dużo pieniędzy? Kto by pomyślał w ogóle? Dobra, w takim razie, skoro mamy za dużo pieniędzy, oczywiście towary idą w ruch, tak samo może inwestycje, na 50% wszystko. I tak naprawdę teraz będziemy mieli o wiele więcej populacji, czyli więcej oczywiście armii do zrobienia. Nie wiem, naprawdę, jak ja widzę populację, to dla mnie to jest po prostu armia do wyszkolenia. Naprawdę, tak to mam już w tej grze. No ale dobra, o Jezu, co oni robią? W ogóle po co oni uciekają tutaj wszędzie teraz? Jakby po co oni to robią? Jeszcze przypadkiem pominąłem rundę oczywiście. Bo czemu by nie? Czemu by nie pominąć oczywiście? No, dobra. Czekajcie, teraz to trzeba szybko ogarnąć. Bo mogą nam tutaj naprawdę ujść w taki sposób, że będzie trochę przypał. Tu mieli chyba 10 jednostek, tak? Z tego, co się nie mylę. Więc to ogarniemy. No dobra, tutaj wszystko ogarnę raczej, więc już bez problemu. Okej, jest dobra sytuacja, bo możemy sobie wziąć wszystko. Okej, bardzo ładnie. Teraz w ogóle zauważyłem, tutaj Włochy mają wojnę z Holandią, więc w sumie możemy to wykorzystać i zaatakować sobie Włochy właśnie tutaj w Afryce. I to może nam wyjść na plus, tym bardziej w ogóle Włochy! Co wy żeście zrobili? Włochy mają wojnę tutaj z połową Europy, dobra. Nawet się nie zastanawiam, po prostu wlecimy w nich od razu. Tylko, nie wiem, zróbmy jakiekolwiek jednostki. To nie muszą być dużej ilości nawet. Po prostu takie jednostki typu, że wejść sobie, po prostu podbić tutaj wszystkie prowincje, które możemy. Okej, tyle gdzieś wystarczy. Dobra, i wbijamy się od razu w ogóle. Bez zastanowienia. Dobra, pyk.
I się wbijamy, dobra. I zarąbista sytuacja w ogóle. Bo właśnie tak czekałem na coś takiego, żeby tutaj sobie podbić te Włochy. No i akurat mamy dobrą sytuację, więc naprawdę bardzo fajnie. Okej, dosłownie w 3 rundy udało nam tutaj się to podbić, tam 3 tury w sumie. Bardzo fajnie Włochy, wy jesteście naprawdę dobrzy koledzy z was są. Tak po prostu bym powiedział. I w ogóle to, że Włochy tutaj sobie dają radę, to jest bardzo dziwne. Okej. Jakby naprawdę to jest dziwne. Ale dobrze, my tylko chcemy wziąć te tereny. Naprawdę nie możemy wszystkiego. Czy wy sobie żartujecie? Jezus, dobra. W takim razie podbiję tutaj sobie jeszcze Sardynię. <laughs> W sumie czemu nie? Więc teraz wyślmy tutaj sobie jednostki. Pyk. W sumie, kurde, nie wiem, czy więcej przyjmować. Dobra, więcej też możemy w sumie. Czemu nie? Kto nam zabroni? Skoro nie chce nam oddać Afryki, to będziemy musieli o nią zawalczyć potężnie. A ty asymilacji trzeba ogarnąć jeszcze, kurde, asymilacja, no tak, dobra. Więc lecimy dalej. Okej, jest sytuacja dziwna. Egipt nam wypowiedział wojnę. Egipt to spoko, bo mają jedną prowincję, to jest jeszcze tako bardzo słabo, 200 populacji mają. Ale jest trochę trudniejsza sytuacja, mamy tutaj wojnę z Indiami. Co się wiąże z tym, że Indie są to nie pierwsze. I w ogóle jesteśmy trzeci na świecie, ej, zarąbiście. No, ale oprócz tego, Indie są na tyle dobre, one nas rozwalą, więc musimy tutaj sobie wziąć pokój. A jak się nie uda wziąć pokoju, to naprawdę będę bardzo smutny. W sumie z Egiptem też możemy. Wydaje sobie rozejmie na 30 dni. Czy tam tur w sumie, dobra, tur, dobra. No i tyle z nowości, które tutaj się stały. Dalej podbijamy Włochy. Okej, Indie nie chcą pokoju. To jest niedobra sytuacja. Musimy to rozwiązać jak najszybciej. Nie wiem jak, nie wiem jak naprawdę, nie wiem jak. Myślę, że po prostu zaspamujemy ich rozmowami pokojowymi. W końcu się zgodzą. Chociaż to jest bot. On nawet pewnie nie odczuje spamu, dla niego to jest normalne. No więc dobra, w takim razie tak to wygląda. No i cóż, skończmy to wojnę z Włochami i polecimy sobie na przykład na Arabię Saudyjską. Bo ją też w końcu trzeba po prostu podbić. Okej, teraz już powinno się udać, bo mamy tutaj sporą część Włoch. Więc dobra, weźmy tutaj, spróbujmy oczywiście. Okej, tak, uda się, bo już widzę tutaj wystarczyło 75 gwiazdek, czy tam punktów, więc mamy wszystko. Bardzo fajnie. Oczywiście nic więcej nie chcę. Czy się zgodzą? Oczywiście się zgodzili, bo mieli wojnę, mieli kilka wojen, więc to dla nich na rękę idzie. No i dobrze, w takim razie mamy tutaj rebeliantów gdzieś. Aha, rebelianci, super jesteście rebelianci. W takim razie mamy tutaj Rosję. Co robicie, Rosja? Z kimś macie wojnę pewnie. Okej, my tutaj musimy wszystkie nasze jednostki oczywiście wycofać. I teraz jest taki przypadek, mamy tutaj wojnę z Indiami. Ja cały czas próbuję tutaj z nimi rozmowy pokojowe brać. Oni się nie zgadzają, więc tutaj po prostu jeśli nas nie zaatakują, no to będzie dobrze. Jeśli nas zaatakują, to będzie źle.
Więc tak to wygląda. No ale dobrze, myślę, że jak najbardziej możemy tutaj sobie pójść, podbić no te państwo, nie wiem, czy można, chyba nie można mówić jego nazwy, jakby wiecie, o co chodzi chyba, <laughs> więc dobrze. Oczywiście wiadomo, o co chodzi, więc tutaj szybko wysyłamy wszystkie jednostki i zaraz polecimy właśnie z wojną. Okej, czas ich podbić, to będzie szybka wojna. Oni mają dosyć słabe tereny, więc naprawdę nie powinno być trudno. Oczywiście wbijamy się tutaj od razu. W ogóle nie wiem, czy zauważyliście, ale jakbyśmy ich tak lekko obrócili, w sensie ten kształt państwa, to jest trochę podobny do Podlasia. Nie wiem, może kiedyś zwróciliście na to uwagę, może nie. Aczkolwiek taka ciekawostka. Dobra, tutaj się wbijamy od razu. Nie ma na co czekać. Ej, co jest ty? Ile tego? Halo? Co to jest za... Ty, ej, nie spodziewałem się tego, naprawdę. Tego się nie spodziewałem. Normalnie zaskoczyli mnie bardzo. Jestem zdziwiony teraz, naprawdę. To było dziwne. Indie dalej mają z nami wojnę, lecz nas nie atakują. W sensie mają wojnę, ale nic nie robią z tym, że mają z nami wojnę. Bardzo dobrze w takim razie, bo my oczywiście nie chcemy tutaj, żeby nas atakowali, bo to będzie smutne dla nas. Oczywiście dalej tutaj rozmowy pokojowe chcemy, jak najbardziej. Może kiedyś przyjmą. I dobra, mamy tutaj podbite te państwo. No i oczywiście przejmujemy wszystko. Pyk, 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 przejęcie wszystkiego, proszę bardzo. No i teraz mamy tutaj państwo w środku naszego państwa. To jest niezbyt fajna sytuacja, bo to jest, kurde, wasal cesarstwa Etiopii, które podbija coraz więcej, ma rebeliantów teraz, ale... Ej, oni mają... Nie, to rebelianci, dobra. Oni w ogóle mają z nami tutaj dobre relacje, więc ty jakiś sojusz z nimi zrobić, albo coś takiego, to by mogłoby być śmieszne. Ale mam jeden fajny pomysł, gdzie wykorzystam pewną funkcję gry. Co prawda nigdy z niej nie korzystam, bo jest trochę słaba, ale myślę, że w tej sytuacji jak najbardziej możemy tego użyć. Okej, spróbujmy w takim razie zrobić tutaj oczywiście ultimatum. Do seniora mogę, dobra. W takim razie cześć koledzy. A nie mogę, bo to... A, dobra. Chciałem wykorzystać tutaj ultimatum, niestety nie mogę, więc jest przypał. Nie wiem, dobra. W takim razie, skoro w ten sposób tego nie rozwiążemy, czas podbić inny kraj, też z podobną nazwą, której nie mogę wypowiedzieć, ale to jest właśnie ten kraj, więc możemy też i go podbić o 10 tysięcy wojska. Okej, czyli wiemy, że mają dużo wojska, to już na pewno wiemy, więc przygotujemy równie dużo. Myślę, że po 10 tysięcy na prowincję wystarczy, jeśli w ogóle tyle będę w stanie zrobić, bo to jest też dobre pytanie. No więc dobrze, zróbmy to.